Jeśli zamierzasz aktywnie działać w Money2Money, to z pewnością będzie potrzebny Tobie link partnerski do rejestracji nowych partnerów właśnie w Money2Money. Gdzie taki link partnerski znajdziesz? Otóż w tym menu po lewej stronie masz zakładkę Sieć partnerska. Wchodzimy tutaj i mamy pierwszą kolejną zakładkę Zdobywaj partnerów. Więc trzeba tutaj kliknąć i mamy tutaj informację dotyczącą właśnie możliwości zarobkowych z programu partnerskiego oraz tutaj w tym miejscu masz swój link partnerski do rejestracji nowych osób w programie Money2Money. Tutaj, jak widzisz, jeszcze masz <clears throat> dodatkowe zakładki, gdzie możesz zobaczyć prowizję z Twojej sieci partnerskiej, jaka została naliczona za miesiąc, który minął, oraz masz zestawienie też wszystkich swoich partnerów. Ten link partnerski możesz używać w takiej postaci po skopiowaniu, jak on tutaj właśnie jest, natomiast możesz też ten link sobie skrócić. Jak skrócić tego typu link? Wystarczy, jak wejdziesz sobie w przeglądarce na stronę na przykład goo.gl, to jest googlowski skracacz linków. On automatycznie łączy się z Twoim kontem Google, więc zawsze będziesz miał dostęp do tych linków, które tutaj sobie w ten sposób skracasz. Będziesz miał też takie podstawowe statystyki. I wystarczy, że w to pole wkleisz właśnie teraz swój link partnerski z Money2Money i klikniesz przycisk Shorten URL. I jak widzisz, tutaj masz właśnie już ten nowy adres internetowy kierujący do tej strony. Taki skrócony link partnerski. Klikając tą ikonę, kopiujesz sobie ten adres do schowka i możesz go już używać właśnie w różnych swoich wpisach do rejestracji w Money2Money.